Wykład poprowadzi pan Tomasz Kaczanowski. Jest on team liderem i deweloperem w, Krakows- w Javie, w krakowskiej firmie, więc tutaj z naszych terenów bardzo serdecznie witamy.
Wykład swoją tematyką dotyczyć będzie narzędzia Gradle, który jest alternatywą dla innych często używanych narzędzi, jakimi są Ant albo Maven. Jeszcze zanim zaczniemy, jeszcze chciałem przypomnieć, że po tym wykładzie będzie rozstrzygnięcie konkursów, które, które przeprowadzaliśmy podczas festiwalu, także jeszcze zapraszamy również potem, proszę nie odchodzić daleko. A teraz serdecznie zapraszamy.
Przepraszam, nie wiem, czy mnie... O, chyba mnie słychać. E, witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Kaczanowski z firmy SoftwareMind. E, jak tutaj Państwo mnie zapowiadali, będę opowiadał o narzędziu Gradle, być może dla wielu z Państwa e, całkiem nowym. E, najważniejszą rzecz, jaką podobno miałem Państwu przekazać, ale którą już też e, kto inny zrobił, jest to, że po mojej prezentacji odbędzie się losowanie, czy też ocenianie jakichś wyników, słowem rozdawanie nagród, na które serdecznie zapraszam. Dziękuję za ciepłe powitanie. Mam nadzieję, że na końcu równie miło będą mnie Państwo wspominać i, i żegnać, jak mnie Państwo mile powitali. Tematem dzisiejszej prezentacji jest Gradle. Jest to narzędzie do budowania, w szczególności związane ze światem Java, ale nie, nie tylko. Moja rola, czy moja znajomość tego projektu wynika stąd, że od paru miesięcy jestem zaangażowany w społeczność skupioną wokół tego open source'owego projektu. Jestem tam może nie tyle odpowiedzialny, bo jest to społeczność samoorganizująca się, ale biorę udział w, w, zwłaszcza w pisaniu dokumentacji, w, śledzę na bieżąco listę mailingową, testuję najnowsze wersje, zgłaszam bugi, więc taka powiedzmy rola poboczna, acz sądzę, że też mająca jakieś znaczenie. Fakt, że angażuję swój czas w ten projekt, oznacza siłą rzeczy, że wierzę, że to jest coś, co może wypalić, co może dużo namieszać w świecie Javy, coś, w co warto po prostu inwestować czas i wysiłek, do czego zresztą będę zachęcał. A dzisiaj będę próbował przekonywać Państwa, że tak faktycznie jest, że to jest, że to jest coś, w co, czym warto się zająć. Wszystkie osoby, które siedzą tutaj na sali, nie wątpię, że mają coś do powiedzenia, mają swoje doświadczenia z narzędziami do budowania. I ja bardzo zapraszam do dzielenia się tymi Państwa uwagami i doświadczeniami, czy to w trakcie prezentacji, czy w sesji pytań, która na końcu tam w miarę czasu chętnie, chętnie bym chciał, żeby się odbyła. Bardzo proszę się dzielić, budujecie Państwo projekty, projekty złożone, wielomodułowe, na pewno macie coś do powiedzenia.
Na początku chciałem zacząć od banalnego może stwierdzenia, ale które pozwoli ustawić całą sprawę. Nie wierzę w istnienie prostych buildów. Albo inaczej, jeżeli masz prostego builda, to znaczy budujesz trzy klasy Javy, to wszystkie te narzędzia ci są zupełnie niepotrzebne. Możesz jakieś wylosować albo wziąć narzędzie jar, nim spakować i, i koniec. My mówimy tutaj o czymś dużo bardziej złożonym, ponieważ buildy obecne są bardzo złożone. Zastanawiałem się przed tym spotkaniem, co takiego w tej chwili w buildach się dzieje i dlaczego narzędzia do buildów są tak ważne, i wypisałem listę rzeczy, które tam się odbywają. Bardzo bym prosił, żeby Państwo zweryfikowali teraz ją z Waszymi doświadczeniami. Po pierwsze tak, od, odpalane są najróżniejsze testy. Jest to już standardem, że w ramach builda testy są odpalane, nie tylko testy jednostkowe, ale też integracyjne, czy nawet end-to-end, które wymagają często bardzo wielu złożonych operacji, stawiania środowisk, baz danych, serwerów, najróżniejsze sprawy, deployowania tam aplikacji, to wszystko w ramach builda się dzieje. A dalej najróżniejsze wtyczki, które tam w jakiś sposób modyfikują, powiedzmy, kod, ogólnie rzecz ująwszy. Dalej wrzucanie stworzonych artefaktów do repozytoriów najróżniejszego rodzaju, czy to tak jak w Mavenie, że snapshoty gdzieś tam, release'y gdzieś indziej, czy w jakichś innych strukturach specyficznych dla projektu i dla firmy. A w końcu produkowane są wersje do testów, do produkcji, wersje, które mają różne tam propertiesy, hasła poustawiane, bardzo ważne zagadnienia. Ilość artefaktów, która jest generowana, też rośnie, są to zarówno skompilowany kod, jak i najróżniejszego typu kody źródłowe, dokumentacje, deployment deskryptory i tak dalej. No, poza tym jest jeszcze cała wielka działka dokumentacji, jakiegoś tam quality checku przy pomocy narzędzi, chociażby tych, które są wymienione. Na końcu pozostaje mi zwrócić uwagę, że, że w tej chwili Java czy J V M to jest, to jest już wiele języków, a nie jeden, i te buildy też muszą się z tym uporać. Być może Państwo dodaliby tutaj jeszcze kilka punktów, nie, niewątpliwie tak. Wniosek z tego jest bardzo prosty, ponieważ buildy są powtarzane w kółko Macieju każdego dnia wielokrotnie, składają się z dziesiątek, jeżeli nie setek nudnych czynności, acz takich mrówczo pracochłonnych. Automatyzacja jest tutaj konieczna. Bez tego nie ma szans. Jest to zadanie zbyt nudne, by nim obarczać deweloperów. Jest sto procent szans, że gdyby robili to z ręki, straszne rzeczy by się działy, bo, bo to nie jest po prostu robota dla człowieka. Stąd też narzędzia do buildów, one nas zwalniają od wszystkich nieprzyjemności z tym związanych. Przy okazji wprowadzając parę innych, ale to o tym nieco dalej.
Ale zauważmy też, że zwłaszcza w ostatnich czasach część tej funkcjonalności, która tu jest wypisana, jest przerzucona troszkę gdzie indziej, na przykład na serwery buildów, chociażby jeżeli tam jakiś TeamCity gdzieś działa albo inny Hudson, to, to wtyczki typu Sonar załatwią połowę sprawy związane tam na przykład z raportami związanymi z code quality i, i takie tam inne frykasy oferują. Tak jak więc mówię, proszę mieć na uwagę złożoność buildów i nie przejmować się tym, że w trakcie prezentacji będę pokazywał buildy bardzo proste, wręcz trywialne. Takie są, powiedzmy, nie, nie mogę tego zrobić inaczej, nie mogę, wydaje mi się, że byłoby to trudne do zrozumienia, gdybym wystąpił tu z jakimś bardzo złożonym przykładem. Spis treści jest następujący. Przedstawię pokrótce Gradle'a, skupię się na konkurencji później, ponieważ uważam, że nie ma sensu omawiania żadnej technologii, jeżeli nie pokazujemy, jak ona się ma na tle innych, zwłaszcza jeżeli ci inni są od dawna na rynku, są powszechnie stosowani i, i, i mocni są, że tak powiem, mocno obecni na tym rynku. Zaprezentuję trochę przykładów, to będzie również przeplatane z, z porównaniami do, do innych technologii, w szczególności do, do Anta i Mavena. Gradle już w tej chwili jest projektem dużym, bardzo szybko i bardzo mocno się rozwija. Nie mam szans przedstawić tutaj Państwu całej funkcjonalności, jaką on oferuje, ale myślę, że te przykłady dobrze wprowadzą, w, powiedziałbym, w logikę czy, czy w pomysł, jaki za tym wszystkim stoi. Jest on troszkę inny niż w przypadku na przykład Mavena, którego pewnie wielu z Państwa używa. Podstawowe informacje, takie jak Państwo widzicie, projekt open source'owy na GitHubie w tej chwili hostowany, więc można łatwo dołączyć, tam sklonować, sforkować, czy, czy jak to się nazywa, i zacząć tam swoje poprawki wprowadzać. Project Managerem jest Hans Dokter, którego być może widzieli Państwo rok temu, no niecały rok temu na, na Geekonie tutaj w Krakowie. No nie jest to już projekt, projekt najnowszy, powiedzmy najmłodszy, ale, ale w ostatni rok to jest bardzo silny jego wzrost i, i dużo fajnej funkcjonalności, która powoduje, że on się przebija do, do mainstreamu, powiedziałbym. Co ciekawe, istnieje strona, powiedzmy, zrzeszająca community, czyli Gradle kropka org, tam są wszystkie pliki, dokumentacja, listy mailingowe i tak dalej, ale jest też odnoga biznesowa. Ludzie, którzy założyli projekt, próbują robić na nim pieniądze, konsultacje, wprowadzają to w firmach. Mówię o tym dlatego, że wydaje mi się, że w Gradle udaje się łączyć świeżość płynącą z community open source'a z jakimś rozsądnym modelem biznesowym. Są ludzie, którzy chcą z tego żyć i oni bardzo mocno ten rozwój projektu prowadzą. I jest community, które wspomaga ich dla własnej chwały i przyjemności i w sumie jakiś dobry konglomerat wydaje mi się taki tych, tych dwóch wartości. Zwracam uwagę na dobrą dokumentację stale rosnącą, stale rosnącą, na świetną listę mailingową, gdzie twórcy projektu i główni deweloperzy bardzo są aktywni. Naprawdę można tam uzyskać bardzo wartościowe odpowiedzi.
Um, chociaż należy sobie tutaj zdawać sprawę z faktu, że dokumentacja zawsze pozostaje w tyle za kodem, e, zwłaszcza w przypadku tak szybko rozwijanego projektu. Gdy wyjdzie wersja jeden zero, na pewno kolejnym, e, powiedzmy punktem programu będzie dociągnięcie jej do, do, do zaktualizowanie jej. Czym jest Gradle? Jest to bardzo elastyczne narzędzie do budowania projektów. Opiera się na idei Build by Convention, czyli e, ogólnie rzecz ująwszy na, na takim przeświadczeniu, że rzeczy oczywistych nie należy mówić i istnieje pewna umowa, która decyduje o tym, że pliki źródłowe leżą gdzieś i nie trzeba tego Gradle'owi tłumaczyć. Zwracam uwagę, że skrypty pisane są w Groovym. Jest to, e, tak naprawdę jest to domain specific language e, zbudowany, napisany w Groovym. E, ma to wiele zalet, potraf, pomaga wyrażać pewne idee w sposób taki bardzo dosłowny i łatwy do użycia. Po drugie chciałem zwrócić uwagę, że ucząc się Gradle'a w dużej mierze inwestujecie Państwo w Grooviego. Jest to wiedza, która może się przydać w wielu miejscach. Oczywiście są rzeczy, specyficzne konstrukcje związane z tym D S L-em, ale to nie jest tak jak w Ancie czy w Mavenie, że zostajecie specjalistami od Anta czy od Mavena. Tutaj powiedzmy ćwiczycie swoją umiejętność Grooviego, warto w to inwestować. To jest takie, na dole widzicie Państwo motto, jakie, jakie przez długi czas tam gości na stronie. Ja muszę powiedzieć, że wiele z tych rzeczy już udało się uzyskać, a reszta chyba również jest spełnialna. Oczywiście to, co, co, co jest łatwe i co jest eleganckie, jest odczuciem subiektywnym. Pewnie nie każdemu Gradle przypadnie do gustu, ale faktycznie wiele rzeczy, które jest trudne do uzyskania w innych narzędziach buildów, w Gradle'u się udaje. Zainteresowanie tym projektem rośnie. Ja szybkie takie googlanie, po, po, zwłaszcza po, po Google Code, dało mi listę paru projektów. Dwa pierwsze z pewnością Państwo znacie. Mogę powiedzieć też, że na przykład w Spring Security jakiś tam mały fragmencik już jest, jest Gradle używany, a może przejmie tam w ogóle jakąś bardziej znaczącą rolę. Są też wdrożenia komercyjne, o których niedługo ma być, ma się zrobić głośniej. Sądząc po mailach na listę mailingową, duże firmy i naprawdę duże buildy interesują się Gradlem i zaczynają go wykorzystywać. To narzędzie już jest na tyle dojrzałe, mimo że nie ma jeszcze wersji jeden zero, mimo że A P I jest jeszcze niestabilne i toczą się dyskusje często nad nawet pewnymi ważnymi konceptami samego Gradle'a. Zostawmy na chwilkę teraz Gradle'a, przypatrzmy się konkurencji, co ona potrafi i jak sobie radzi. Mamy tam przede wszystkim Anta i Mavena. Builder i Gant, nie wiem, czy znane Państwu projekty, ciekawe i Gradle też z nich czerpie, ale zdecydowanie mniej, mniej popularne, dlatego nie będę się na nich skupiał. Chciałbym teraz pokrótce omówić zalety Anta i Mavena oraz ich wady, a potem zobaczyć, jak na tym tle wypada Gradle.
Ja wypisałem następujące zalety Anta. Jest on bardzo elastyczny, daje pełną kontrolę, daje dużo zestaw takich, powiedzmy, narzędzi, które można dowolnie łączyć oraz daje bogactwo, niesamowite bogactwo dostępnych tasków. To jest dla nas bardzo ważne, zaraz do tego wrócę. Z drugiej strony ma on jednak pewne wady. Nie ma, zupełnie nie stosuje build by convention, trzeba Antowi wszystko opowiedzieć. Używa X M L-a do wyrażania builda, co jest pewną zbrodnią, ponieważ żyjemy w świecie Javy i tracimy wszystko to, co daje nam Java. Typowanie, zwracanie wartości z funkcji. Wydaje się, że jest to droga donikąd, używanie X M L-a tutaj. Nie, na usprawiedliwienie Anta trzeba powiedzieć, że on powstawał w czasach, kiedy właśnie szczytem marzeń było wybudowanie Jara i potem obrósł w dodatkową funkcjonalność, ale nie, pewne rzeczy nie były w nim nigdy planowane. Jest to taki nadal bardzo funkcjonalny i często użytko-, używany taki scyzoryk szwajcarski, oferujący mnóstwo możliwości związanych na przykład z kopiowaniem plików czy jakimiś tam operacjami typu S C P, S S H. Fantastycznie może się przydawać. Spójrzmy teraz na, na przykładowy build Anta. Pokazuję go dlatego, że ostatnio rozmawiałem z jednym kolegą, który powiedział, że on to Anta na oczy nie widział, bo on to już tylko w Mavenie. Przykrość mi tym zrobił osobistą, bo poczułem się bardzo staro, ale to już pomińmy. Build Antowy wygląda tak, jak Państwo widzicie, są taski, one od siebie zależą, to znaczy wykonanie jednego tasku jest poprzedzone wykonaniem innego. Jest to dosyć czytelne, a czy jak zobaczymy później dosyć mocno przegadane. Chciałem zwrócić uwagę, że Maven jest jedynym projektem, który nie poszedł tą drogą, który nie pozwala wyrazić zależności pomiędzy taskami. Maven przyjął pewien, tam się to się nazywa life cycle i powiedział, że wszystkie buildy od dzisiaj mają do niego pasować. To jest pewne kuriozum, czy może nowość w świecie narzędzi do budowania i wszystkie inne narzędzia idą inną drogą, tak jak Ant pozwalają definiować zależności. Tutaj mały wycinek tasków przez